Podcast numer trzy. Rozmowa z Dominiką Maciołek, autorką książki Niepokorne Pokolenie Milenium, trenerką biznesu z firmy szkoleniowej GenWhy. Dominika, z jakimi liderami chcą pracować milenialsi?
Milenialsi na pewno chcą pracować z liderami, którzy są faktycznymi liderami, czyli oni nie chcą mieć szefa, oni nie chcą mieć kierownika, tylko oni chcą mieć człowieka, za którym pójdą nie dlatego, że muszą, tylko dlatego, że chcą. Milenialsi chcą pracować z liderami, którzy są spójni, którzy są autentyczni, którzy budują swój autorytet przez pryzmat cech i postaw liderskich, którzy są liderami odważnymi, ale też takimi liderami, którzy będą dla nich partnerami, czyli którzy też ich poznają, poznają ich talenty i którzy po prostu będą wobec nich elastyczni, którzy dadzą im poczucie wpływu, czyli trochę z takim, czasami sami mówią, takim kumplem w roli szefa. Ale to tylko tak trochę, dlatego że oni akceptują tą hierarchię i wiedzą, jak się odnaleźć w, w hierarchii danej organizacji. Natomiast absolutnie chcą mieć takiego lidera, który da im wolność, który da im niezależność, ale który też zadba o to, żeby mogli się uczyć, żeby mogli się rozwijać, ale chcą w tych zadaniach mieć, mieć poczucie wpływu. I czasami to jest tak, że tutaj pojawia się trochę sprzeczności i dlatego lider dla pokolenia milenium musi być liderem takim nowoczesnym, elastycznym. Chip Espinoza, badając liderów, którzy skutecznie zarządzają przedstawicielami pokolenia milenium, zdefiniował takich dziewięć nowych kompetencji liderskich, które decydują o tym, że jeżeli dany szef ma te kompetencje, to po prostu będzie świetnie sobie radził z zarządzaniem tymi młodymi generacjami.
Mhm. Jaki styl zarządzania jest y, odpowiedni dla milenialsów?
Styl zarządzania, ja bym to nazwała mieszanka takiego z jednej strony stylu coachingowego, a z drugiej strony takiego stylu mentoringowego. Czyli paradoksem trochę jest to, że na przykład przychodzi ktoś, kto nie ma, na przykład dostaje zadanie i dostaje jakiś cel do zrealizowania w danym zadaniu i tak naprawdę nie ma wiedzy. I on z jednej strony oczekuje, że ten lider nauczy go, jak ma to zadanie robić, no ale z drugiej strony wiemy, że główną wartością pokolenia milenium jest poczucie wpływu.
Czyli trochę to jest takie, żeby go puścił w to zadanie w taki sposób trochę bardzo mocno jakby kontrolowany. Czyli żeby na przykład delegował krótsze sety, jednocześnie um, najpierw pytał tego milenialsa, no dobrze, to jaki ty masz pomysł, jakie ty masz propozycje, e, spójrz na to z takiej i z takiej perspektywy. No i tutaj stricte powinniśmy te zadania delegować w oparciu o tak zwany jakby model coachingowy, czyli szef wtedy wchodzi w rolę coacha, wyznacza cel temu pracownikowi, analizuje rzeczywistość, z milenialsem analizuje opcje, no i później jakby oboje planują jakieś działania. I wszystko fajnie, jeżeli mamy do, do czynienia na przykład z doświadczonym milenialsem, tylko co zrobić, jeżeli mamy do czynienia z osobą, która ma niski poziom y, kompetencji i zmienną motywację, czyli jeżeli czuje zadanie, to zrobi to zadanie, a jeżeli tego zadania nie czuje, to po prostu w to zadanie nie wejdzie. No i wtedy należy ten model coachingowy trochę pomieszać z takim modelem mentoringowym. I najlepiej, jeżeli w organizacji byłyby zbudowane takie procesy intermentoringu, czyli żeby ten mentoring działał w obie strony, czyli żeby dany millennials miał w zespole mentora, którego będzie uczył na przykład obsługi maszyny jakiejś od strony technicznej, ale żeby ten młody człowiek na przykład temu swojemu mentorowi oddawał wiedzę w postaci na przykład unowocześnienia, czy technologii, czy jakiegoś innego obszaru, który jest absolutnie jakby mocną stroną milenialsa. Tutaj bardziej chodzi o to, żeby aktywizować i żeby wskazywać mocne strony tego pokolenia, dlatego że milenialsi bardzo źle radzą sobie z informacją zwrotną. Kluczową kompetencją dla szefa, z, dla pokolenia milenium na pewno jest to, aby ten lider, ten szef był pozytywnym podczas korygowania, czyli tutaj trochę wracamy do tego takiego kanapkowego stylu udzielania informacji zwrotnej, ale millennials generalnie podczas tej informacji zwrotnej musi w większej części tej rozmowy korygującej dostać informację pozytywną. Dlatego, że radzenie sobie z negatywnym feedbackiem i z negatywną informacją zwrotną jest jedną z najsłabiej rozwiniętych kompetencji w momencie, gdy to pokolenie wchodzi na rynek pracy. No bo wyobraźmy sobie takiego młodego człowieka, który dorastał już w dobie mediów, w dobie mediów społecznościowych. Czyli to on decydował, jakich ma znajomych na swoim profilu, to on moderował tą dyskusję, jeżeli ktoś go krytykował, to go absolutnie jakby usuwał. No media społecznościowe też mają to do siebie, że zazwyczaj ludzie jak coś myślą o nas negatywnie, to nie dzielą się tą informacją, tylko raczej to są takie płytkie bardzo feedbacki, taka płytka informacja zwrotna. Jesteś super, jak ślicznie wyglądasz i tak dalej. I przez ten taki kluczowy okres wczesnej dorosłości, czyli te lata dwadzieścia, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, taki młody człowiek stykał się tylko i wyłącznie z taką informacją zwrotną: wow, ja jestem taki fajny, jestem taki świetny. Ja pamiętam takie bardzo wymowne porównanie Jak dyskutowałam kiedyś w trakcie szkolenia właśnie z e, przedstawicielami pokolenia pięćdziesiąt plus i rozmawialiśmy o tych różnicach generacyjnych, to oni zwrócili mi uwagę na taką jedną rzecz, że kiedyś jak dziecko wracało ze szkoły i mówiło mamie, wzięłam udział w konkursie i zajęłam trzecie miejsce, to od tej mamy czy od taty taki y, młody obywatel słyszał tylko trzecie miejsce, no następnym razem sięgnij po to pierwsze.
Zgadza się.
Żeby była taka motywacja, nie? Że po prostu rozwijaj się, doskonal i tak dalej. Możemy to różnie bardzo oceniać. Natomiast teraz, jak milenialsi dorastali, to często oni słyszeli, zająłem na przykład ósme miejsce, wow, super, w ogóle fajnie, że wystartowałeś, a na przykład było dziesięć miejsc w konkursie. I
Przejmujemy troszkę taką taktykę z zachodu, mam wrażenie.
trochę tak. No i teraz tak, przychodzi teraz ten millennials do pracy i on słyszy od szefa, to źle zrobiłeś, nie zrealizowałeś celu, <clears throat> nie dopiąłeś wyniku sprzedaży w danym miesiącu, yy, masz najsłabsze yy, wyniki na przykład w całym zespole i on dostaje samą negatywną informację zwrotną i teraz nagle co? On nie zablokuje tego szefa, nie zabroni mu przekazywać tej informacji zwrotnej, więc, yy, więc pierwsze co, to trochę zaczyna włączać się taka postawa, taka, taka właśnie mocno bojkotująca i roszczeniowa na zasadzie, no tak, ja nie zrealizowałem wyniku, bo nie dostałem tego. Takie najpierw szukanie powodów jakby na zewnątrz, no tutaj trochę wracamy do takich biologicznych podstaw zachowań, że jak nas coś atakuje, to albo uciekamy, czyli zwalniamy się z tej pracy, oni często to robią, albo atakują, tak? Czyli na przykład zaczynają szukać czynników wszędzie, tylko nie, nie u siebie, więc na pewno jedną z takich najważniejszych umiejętności lidera dla pokolenia milenium to jest permanentny feedback, permanentna informacja zwrotna, informacja zwrotna przekazywana na bieżąco, po każdym zadaniu i pozytywna i negatywna. Polscy liderzy, zwłaszcza z tej grupy czterdzieści plus, mają taką tendencję do przekazywania raczej korygującego feedbacku, chociaż to też bardzo mocno się zmienia. Natomiast na pewno lider dla pokolenia milenium musi być takim liderem, który będzie tą informację przekazywał na bieżąco i musi być pozytywnym podczas korygowania.
A dlaczego milenialsi odchodzą z pracy?
No i tutaj trochę wrócimy do podcastu poprzedniego, jak mówiliśmy o stereotypach. E, natomiast e, m, głównym stereotypem to jest to, że motywuje ich tylko kasa, co jest absolutnym, absolutną nieprawdą. I kolejnym stereotypem jest to, że oni właśnie odchodzą z firmy z powodów finansowych. I tutaj mamy takie dwie zmienne. Po pierwsze, pierwsza kwestia to jest taka, że oni najczęściej w tak zwanych ankietach wyjścia z organizacji Faktycznie w tych ankietach wpisują: moim powodem wyjścia, z-, znalezienia innej pracy jest lepsza finansowo oferta. Natomiast to jest bardzo często po prostu najczęstsza standardowa wymówka, która H R-owcom już nie daje jakby możliwości manewru, no bo bardzo często jest tak, że mamy określony budżet na dane stanowisko. Natomiast tak naprawdę oni najczęściej odchodzą z pracy poprzez konflikt z liderem, czyli na przykład jeżeli szef jest, stosuje mikrozarządzanie, jest autokratyczny, nie ma do nich zaufania, nie daje im poczucia wpływu, nie rozwija ich, nie jest spójny, co innego mówi, a co innego robi. To jest pierwszy powód. Drugi powód też związany z szefem, e, pośrednio e, i związany z zespołem, to są konflikty, czyli generalnie milenialsi nie chcą pracować w środowisku, gdzie jest tak zwany, kolokwialnie przez nich nazywany kwas w zespole.
Mhm.
Oni chcą po prostu pracować w fajnej atmosferze, mówią have fun, work hard i to jest absolutnie coś, co im w środowisku pracy przyświe-, przyświeca. No jeżeli lider na przykład nie interweniuje w sytuacji dysfunkcji pracy zespołowej, gdy nie reaguje na to, gdy pojawia się konflikt, to na pewno to jest też taki powód, który powoduje, że oni no, z tej pracy odchodzą. Kolejna rzecz to jest taka, jeżeli w firmie nie ma ścieżki kariery lub pomysłu na rozwój danego pracownika. I tutaj nie mówimy tylko o takiej ścieżce kariery, awansie. Tutaj mówimy o rozwoju w ramach projektów, rozwoju kompetencyjnym. I tutaj kluczową umiejętnością szefa jest pokazanie temu milenialsowi szerszej perspektywy. Czyli na przykład jeżeli to jest ekspert w jakiejś wąskiej dziedzinie, ja pracując na przykład z branżą biotechnologiczną, bardzo mocno widzę, że na przykład takie osoby, programiści, umysły ścisłe, biolodzy, chemicy, biotechnolodzy, oni mają taką silną potrzebę od razu y, robienia ważnych projektów, ale żeby robić te ważne projekty, to oni muszą najpierw ileś tam miesięcy przepracować po prostu w laboratorium przy podstawowych czynnościach laboratoryjnych, ale rolą lidera jest to, żeby pokazać mu szerszą perspektywę. Okej, ty w pierwszym kwartale będziesz wykonywał to, w drugim to, w trzecim to, w czwartym to, w drugim roku pracy, w trzecim roku pracy i w piątym roku pracy, ale oni jakby muszą mieć taki punkt odniesienia, czyli oni muszą wiedzieć, gdzie, gdzie dążą. Odchodzą z pracy też z powodu braku bieżącej informacji zwrotnej, dlatego że oni żyją w świecie tu i teraz. Wrzucają post w media społecznościowe, statystyki mają dostępne od razu. Czekanie na feedback tydzień, dwa, miesiąc to jest dla nich w ogóle nieporozumienie. Nieporozumieniem też z perspektywy tego pokolenia są roczne rozmowy oceniające. To jest w ogóle dla nich jakaś abstrakcja, na przykład rok czekać na jakieś podsumowanie. Dla nich to musi być po prostu bieżące feedbackowanie i właśnie oni bardzo dobrze czują się w takiej kulturze Permanentnego feedbacku i informacji zwrotnej, bo u nich trochę ich mózgi są do tego przyzwyczajone, że wrzucają jakąś treść w ten kanał online'owy i tam jest od razu feedback. Są lajki, są obserwujący, są followersi. No i czy chcemy, czy nie, to wykształciło u nich pewne takie schematy poznawcze, że oni wchodząc do organizacji, wchodząc do pracy, trochę potrzebują podobnych zachowań ze strony lidera.
Mhm.
Dla nich na przykład fakt taki, że dostają maila bez uśmiechu, emotikony i różnych tych innych takich e, dziwnych mm, minek, to jest już, a szef być może ma do mnie zastrzeżenie, jest taki jakiś oschły w tym mailu. I to jest chyba to, co ja najczęściej gdzieś tam na różnego rodzaju treningach z komunikacji słyszę, że mój szef to jest taki bez emocji, taki oschły, taki nie docenia mnie, bo mi przesyła suchego maila z prośbą o zrealizowanie zadania.
Czasy się zmieniły.
Czasy się zmieniły i trochę musimy też e, e, sami popatrzeć na siebie, że my te czasy im trochę przygotowaliśmy, tak? No bo ludzkość dążyła do tego, żeby właśnie był świat globalny, cyfryzacja, żeby sztuczna inteligencja nam pomagała i mierzyła się też z różnymi takimi wyzwaniami globalnymi. No i teraz no, no musimy się z tym zmierzyć w środowisku pracy, a to nie jest, to nie jest proste.